Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym poopowiadać Wam troszkę na temat projektu budowlanego, który wybrałem, o zmianach, jakie zastosowałem w tym projekcie. Chciałbym też omówić przynajmniej tak ogólnikowo dokumentację budowlaną, co mniej więcej po kolei trzeba by załatwić w przypadku chęci wybudowania domu. Powiem też o kosztach dokumentacji. Oczywiście wszystko będzie w moim przypadku. Wszystko będzie opisane moim przypadkiem, jak to było. Chciałbym, żebyście mieli mniej więcej poglądowo nakreśloną sytuację, czego się spodziewać, gdybyście chcieli w przyszłości budować swój dom. Także zapraszam serdecznie i miłego oglądania.
Poopowiadam Wam troszeczkę o moim projekcie. Kupiłem go na stronie ekstradom.pl. Projekt nazywa się Marsala Mała. Tak wygląda ten domek. Proszę bardzo. To jest elewacja ogrodowa, to była elewacja frontowa. Znowu elewacja frontowa. To już jest inna wersja kolorystyczna. Tak wygląda rzut parteru. Od razu może powiem, co zmieniłem w tym projekcie, bo zmieniłem parę rzeczy. Pierwsza sprawa, zrezygnowałem z kominka. Kominek nie jest mi do szczęścia tak bardzo potrzebny, jak ogólnie cały dom. <laughs> No, a nie ukrywam, po prostu na swoje możliwości budżetowe musiałem troszeczkę przyciąć tutaj parę rzeczy, żeby ten dom skończyć. Mam nadzieję, że mi się uda. Więc tak, kominek wyleciał. Garaż został za to poszerzony. Tutaj jak widać, ten samochód tak się mieści na styk. Światło tutaj bramy ma w projekcie 2,5 metra. Żona się przeraziła. Żona się przeraziła, że to jest tak wąsko i powiedziała, że się będzie bała wjeżdżać autem do takiego garażu. No więc poszerzyliśmy sobie ten garaż o metr. Dla mnie to nawet też lepiej. Miejsca i tak nigdy za wiele. Dzięki temu ta łazienka na dole, malutka kliteczka, zyskała też metr szerokości. Zyskała też kotłownia tutaj metr. Także tak to tutaj wyszło. Co jeszcze? Tutaj są drzwi tarasowe. Te drzwi tarasowe zamieniłem na okno. Drzwi mają szerokość w projekcie 2,70, zmieniłem to okno na 2 metry. Zmniejszyłem. To okno też zmniejszyłem. Standardowo ma 2,30, ja zmniejszyłem też na 2 metry. Także tutaj te dwa okna są po 2 metry. Tutaj jest okno, są drzwi tarasowe 2,70, one zostały.
I co? I na dole ze zmian to raczej tyle. Przechodzimy na poddasze. Na poddaszu te dwa pokoje dziecięce zyskały też dodatkowy metr szerokości. Tutaj wszystko zostało bez zmian. W sypialni wyrzuciłem okno dachowe. Jako że w sypialni się śpi, jak sama nazwa wskazuje, nie przebywa się raczej tam na co dzień, tak, znaczy w ciągu dnia, w związku z czym nie potrzebujemy aż tyle światła. Drzwi balkonowe tutaj takie zostają, z tym, że tutaj zrobiliśmy sobie balkon. Żona koniecznie chciała mieć balkon. Także tak, tutaj jest balkon. Te drzwi balkonowe zostały zamienione na okno. I tak samo tutaj też w projekcie są drzwi balkonowe i zostały one zamienione też na okna balkonowe. Układ tej ściany działowej też został zmieniony, ale to pokażę Wam później, jak to wyszło. Co jeszcze? Ten pokój jest jak na razie przeznaczony na pokój gościnny, w związku z czym też nie będzie jakoś za często używany, też przynajmniej za dnia. Dlatego też zrezygnowaliśmy z tego okna dachowego. No, ale jednak się to zmieniło. Wróciłem do tego okna dachowego, bo jak widzieliście w poprzednich moich filmikach, <laughs> niby nie jestem przezorny, ale dwa razy bocian był już u mnie na działce podczas prac budowlanych, a nie wiem ile razy był, jak nikogo nie było. <laughs> Także no, wolę być jednak, jak to mówił, przezorny, zawsze, zawsze ubezpieczony, więc gdyby trzeba było ten pokój zmienić, przeznaczenie pokoju z gościnnego na pokój dziecięcy, to już wtedy będzie trochę więcej tego światła potrzeba. I początkowo rozmawiałem trochę z wujkiem, z tatą, jak oni by to widzieli, co robić, czy jednak zostawić to bez okna i w przyszłości to okno wstawić. Wujek powiedział, no to zrób sobie stelaż na to okno, tak żeby można było to później tylko ściągnąć dachówkę ewentualnie i je wstawić. No ale później tak pomyślałem jeszcze, że dojdą mi prace tutaj troszeczkę takie wykończeniowe w tym pokoju, jeżeli będę chciał to okno wstawiać. Dlatego myślę sobie, wstawiamy teraz i niech to będzie już tam na przyszłość.
Aha, co jeszcze zdecydowało o tym, żebym to okno wstawił? To, że w przyszłości musiałbym za montaż tego okna dodatkowo płacić, a jestem umówiony z dekarzem tak, że w cenie robocizny dachu mam wliczone też montaże okien, obróbkę komina, więc zrobimy to za jednym razem. Myślę, że zaoszczędzę przynajmniej teraz na kwocie montażu, którą bym później musiał dodatkowo zapłacić. Z zmian chyba tutaj na poddaszu już tyle. Kolorystyka. Kolorystyka chciałbym, żeby została taka jak jest. Bardzo mi się podoba grafit, antracyt połączony z tym drewnem i z taką jakby kremowo-białą elewacją. Z tym, że dachówka jest trochę inna, ale o dachówce poopowiadam troszkę później. Co jeszcze mogę Wam ciekawego powiedzieć? Mogę Wam ciekawego powiedzieć to, że cena zmieniła się strasznie. Tak naprawdę cena wzrosła w stosunku do tej, którą ja zapłaciłem, o jakieś 50%. Stan mamy na 8 styczeń 2021, cena 3090 zł. Ja kupiłem ten projekt w grudniu, bodajże chyba nawet 24 w Wigilię. Taki sobie prezent zrobiłem pod choinkę. <laughs> Zapłaciłem za niego niecałe 2000, bez paru złotych. Powiedzmy 2000 2 lata temu. Więc tak to się zmieniło. Nie żałuję zakupu. Strona też fajna. Projekt doszedł z dodatkami, które w tamtym czasie były dołączone. Zaraz sobie sprawdzimy, czy coś tu się zmieniło. Projekt architektury ogrodowej jest, był, tablica była też, dziennik budowy też dostałem, jak urządzić ogród też dostałem, materiały promocyjne, no coś tam też dostałem. Co dostałem jeszcze? Dostałem fajną teczkę. Teczkę na dokumenty budowlane, która pasuje idealnie, do której idealnie pasują projekty, ten dziennik budowy, wszystkie te takie dokumenty. Przydatny gadżet, fajnie. I co? I chyba z projektem sobie już wszystko wyjaśniliśmy. I teraz przejdziemy do omówienia może innych kosztów, które poniosłem, zanim cokolwiek zrobiliśmy na działce. To sobie zamkniemy.
Koszty budowy. Dobra, więc tak. Dokumentacja. Aha, przepraszam, projekt 2092 zł, ale sam projekt kosztował chyba 100 zł mniej, tylko za stówkę dokupiłem sobie bodajże. To był akurat mój błąd, bo tak szybko domu nie wybuduję do końca, ale tam był jakiś tam bony. Brakuje mi słowa. To była jakaś tam promocja na zestaw bodajże jakichś wielu, wielu, wielu kuponów rabatowych, zniżek do różnych sklepów z branży budowlanej, branży wykończeniowej. Tylko że chyba z tego co wiem, to on był ważny 2 lata, 3 lata, nie wiem. W każdym razie no, zbędny wydatek. Nie, jeżeli ktoś nie bierze kredytu i nie jest zobowiązany czasowo, żeby jakoś w miarę szybko ten dom wybudować, to nie polecam. Co jeszcze? Geodeta. Geodeta kosztowała mnie 3000 na początku i tak jak tutaj widzicie, mapa sytuacyjno-wysokościowa i podział działki. Tak, to było pole, w związku z czym trzeba było je podzielić. Chcieliśmy wydzielić, jak to w tamtym czasie, chyba się w sumie nawet nic nie zmieniło. Maksymalne wydzielenie kawałka działki z pola to jest chyba 30 arów. Takie coś wydzieliliśmy, podzieliliśmy to też na dwie działki. No i z przodu my się zaczęliśmy budować, a z tyłu sobie może czeka na nowego właściciela albo na spadkobierców, o tak powiem. Tylko zanim ten podział działki mógł nastąpić, trzeba było sporządzić mapę sytuacyjno-wysokościową, ustalić granice. Tam nie było w tej dokumentacji praktycznie nic. Stąd taka kwota. No, troszkę geodeta miał pracy przy tym. Jak już ogarnęliśmy geodetę i sprawy też te geodezyjne, papierkowe, to co? To można było działać dalej. I teraz tak, w międzyczasie adaptacja została wykonana i kosztowała mnie 2200 zł. Co jeszcze robiłem? Składałem dokumenty w różnych miejscach, takich jak na przykład wodociągi. Składałem na przykład wniosek o wydanie warunków przyłącza. Tak samo było z prądem. To też trzeba zrobić. Trzeba też złożyć przede wszystkim do odpowiedniego urzędu, odpowiedniego dla danej działki. Trzeba złożyć wniosek o wydanie warunków zabudowy. Albo jeżeli jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, no to już trzeba się Trzeba się stosować do tego planu. Nie poopowiadam Wam, jak to jest z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, bo tego nie przeżyłem. U mnie na szczęście nie było żadnego planu, więc gmina wydała mi warunki zabudowy. I w sumie ten etap skończył się na kwocie 7292 zł. Z tym, że tutaj nie doliczyłem jeszcze kwoty, jaką trzeba było ponieść za przepisanie działki u notariusza. To było jakieś około 1500 zł, nie pamiętam. W tej kwocie była opłata taksa notarialna, w tej kwocie była też opłata za założenie księgi wieczystej, podatek od darowizny i chyba tyle. Teraz tak, fundamenty, jeżeli oglądaliście wcześniej poprzednie odcinki, to wiecie mniej więcej, ile mnie kosztowały. Tak samo, teraz tak tutaj fundamenty przyłączę, to tam później razem zliczyłem w tym odcinku fundamenty. Stan 0 też był pokazany. No i w sumie można tak na szybko policzyć, że do stanu 0 wszystko wyniosło mnie, już Wam mówię, 7292 plus 7440 plus 1350 woda i plus 13 841,08. O, to jakieś faktury były, dlatego przelewowej, dlatego mam takie co do grosza. I to daje nam praktycznie 30 tysięcy złotych, czyli w moim przypadku stan 0, podłoga na gruncie wyniosła mnie powiedzmy 30 tysięcy. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy.